Reality show to nieodłączny element formatu telewizji. Od zawsze na antenie pojawiały się programy, które w jakiś sposób angażowały uczestników. Jednak jedno tego typu show szczególnie przykuwa uwagę z tego względu, że gdzieś już mogliśmy je widzieć. Dokładnie chodzi o program Kamper Polska, w którym to influencerzy mają jeździć po Polsce i wykonywać różne zadania. Już coś wam ten format mówi? Chodzi dokładnie o program, który realizował Friz wraz z członkami Gen Z, gdzie jeździli oni kamperami i musieli wykonywać różnego rodzaju challenge. Podobny format w lekko zmienionej formie pojawi się na T V P. Zobaczymy w nim następujących uczestników: Super Mario Trener i Dawid, Ada, Skon i Kaśka, Czarek Czaruje i Anka Fanka, Podziarany Tata i Agnieszka oraz Ula Woźniak i Krystian Ziętkowski. Trzeba mieć na uwadze, że propozycję stworzenia takiego programu otrzymało zapewne wiele więcej influencerów. Jednak stosunek młodszych ludzi do telewizji publicznej jest mieszany, ale końcowo zgodzili się wziąć udział właśnie ci influencerzy. Z ciekawych postaci to na pewno Super Mario Trener oraz Czarek Czaruje.
Kamper Polska to wyzwanie, jakiego jeszcze nie było. Pięć duetów, pięć kamperów i jedna wymagająca trasa przez całą Polskę.
Jednak, co by nie patrzeć, Friz inspiruje się Ameryką, tak naprawdę niektóre filmy wręcz tłumacząc bez dodawania czegoś od siebie. A T V P zainspirowało się Frizem, chociaż jazda kamperami to też już dosyć popularny format i być może nawiązanie nie jest celowe. Niemniej jednak ktoś w opisie tego show popłynął, bo napisał, że jest to nowy i oryginalny reality show. Trasę, jaką pokonają bohaterowie, to z Helu do Bieszczad, zahaczając o ciekawsze miejscowości. Jedną rzeczą, która wyróżnia to show, to jest rozbieżność stanu technicznego kamperów. W przypadku Friza generalnie wszystkie wozy były w miarę nowe. W programie T V P jeden z kamperów ma mieć aż czterdzieści lat. Również jest tutaj poruszona kwestia sprawności technicznej i to, że nie każdy, jak opis sugeruje, pojazd ma być sprawny. Tutaj pewien zgrzyt, bo żeby pojazd mógł uczestniczyć w ruchu ulicznym, musi mieć aktualny przegląd. Tak więc nie wiadomo, o jaką sprawność techniczną dokładnie chodzi. Wygrani zgarniają uzbieraną przez siebie kwotę, a główne zadanie w każdym odcinku nagradzane jest kwotą dziesięć tysięcy złotych. dwunastego stycznia ma być wyemitowany pierwszy odcinek. Lil Masti i jej content typu W D Z mocno zakorzenił się w głowach starszych odbiorców. Przez kolejne lata Aniela zmieniała swój imidż aż do teraz, gdzie postanowiła porzucić freak fighty, którymi się aktualnie zajmowała, i zajść w ciążę. Potomstwo to istotny element życia każdej starszej osoby. Widzimy już u wielu influencerów, że ten moment po prostu nadchodzi, a wielu idoli ma już swoje dzieci. Teraz przyszedł czas na Anielę. Z tej okazji Lil Masti wstawiła na swojego Instagrama sesję wraz ze swoim partnerem lub tygryskiem, jak to ona zwykła go nazywać.
Starania o dziecko zauważyć już można było od listopada. Starania o dziecko skomentowali gratulacjami inni influencerzy typu Maja Staśko, Wersow czy Jan Dąbrowski. Pozostaje tylko trzymać kciuki, aby dziecko było zdrowe. Trzymać kciuków na pewno nie trzeba za sukces obozu Lexy. Organizowanie obozów przez influencerów stało się popularne w ostatnich latach. Wyjazdy na obozy to atrakcja dla dzieci już od kilkudziesięciu lat. Jednak połączenie to wyjazd z idolem daje lepszy efekt, z którego chętnie korzystają influencerzy. Team X organizował tego typu obozy, przyszła kolej teraz na Lexy Chaplin, która poinformowała o tym przedsięwzięciu.
Zaraz Wam opowiem w skrócie o obozach, ok? Obozy letnie ze mną. Będziemy mogli się spotkać i spędzić czas razem, spać w tym samym miejscu, zwiedzać wszystko, doświadczać. Dobra, zaraz Wam powiem. Okej, obozy to jest coś, o co Wy się pytacie już od początku mojej działalności w internecie i w końcu udało się to fajnie wszystko zorganizować. I to będzie obóz w górach ze mną. Słuchajcie, będziemy przez ileś tam dni siedzieć razem, e, będziemy jeść razem, spać razem, grać razem, wychodzić razem, wszystko będziemy razem robić, więc będzie naprawdę bardzo fajnie.
Generalnie sam zamysł obozu wraz z aktywnościami prezentuje się ciekawie. Natomiast w obozie ma wziąć udział blisko sto osób, co jest sporą liczbą i ciężko powiedzieć, aby każde z tych stu osób mogło spędzić więcej czasu z Lexy, dla której jadą na taki obóz. Sam obóz jest skierowany do młodszej grupy odbiorców do siedemnastego roku życia, a minimalny wiek to osiem lat, tak więc można się spodziewać naprawdę młodych gości.
Okej, ja wiem, że duża część moich widzów ma powyżej osiemnastego roku życia, ale ten obóz zostawmy dla tej młodszej części, okej? Ten obóz jest od ośmiu do siedemnastu lat, okej? Dla was starszych też kiedyś coś będzie, okej? Wait your turn.
Oczywiście taki obóz musi swoje kosztować i jest to element dyskusji widzów Lexy, gdyż koszt takiego obozu wyniósł trzy i pół tysiąca złotych, co jest raczej wyższą ceną za tego typu obóz, ale wiadomo, iż młodsza widownia znajdzie sposób, aby namówić rodzica, żeby ten zakupił dziecku obóz, na którym będzie ich idolka.
Słuchajcie, ja wiem, ja próbowałam tam wynegocjować najmniejszą kwotę, to nie zależało ode mnie do końca, w sensie tam jest pełno ludzi do opłacenia. Dosłownie tam, wiecie, cała, cała ekipa ludzi będzie nad tym pracować. Ja próbowałam, ale naprawdę to podobno są takie ceny przeciętne obozów takich.
Nie od dziś wiadomo, iż w wielu przypadkach twórców na YouTube szkoła ma spore problemy do twórczości młodych ludzi. Jedną taką historię już poznaliśmy i była to historia Unboxala, gdzie szkoła wymuszała zakończenie na nim działalności i prawdopodobnie gdyby się posłuchał, nie byłby tak dużym twórcą jak jest teraz. No i teraz przyszła kolej na podobną sytuację z udziałem Davida Tibijskiego Zadymiarza, czyli członka Xayoo Industries, który to jak na swój młody wiek dał radę zgromadzić naprawdę sporą publikę. W jego przypadku szkoła zaczęła się również czepiać odnośnie jego działalności z młodszym kolegą. Skutkowało to wezwaniem rodziców, straszenie policją, a sam twórca nie mógł odezwać się w temacie ani słowem.
Tym tak pierwszym niecodziennym filmie na tym kanale, przede wszystkim smutnym filmie.
Ponieważ odebrano mi kompana, z którym do niedawna robiłem te vlogi. Powodem tego oczywiście byli głównie rodzice oraz szkoła, do czego zaraz w szczególności przejdę. Chciałbym opowiedzieć o tym, jak jestem gnębiony od, myślę, że już jakoś dwóch lat, jak jestem straszony policją za naprawdę śmieszne przewinienia, takie jak podanie ocen na streamie. I również było tak dzisiaj, gdzie zostało to zrobione bardzo wiele razy i nie tylko policją, też konsekwencjami dla rodziców, gdzie nie dano mi nawet dojść jakkolwiek do słowa, jakkolwiek zadać jakiegokolwiek pytania. Wszystko zostawało, można powiedzieć, odrzucane.
Wspomina on również o tym, że jego działalność nie robi nikomu krzywdy. Dla przykładu miał być on straszony policją za dewastację znaku, gdzie ten na nagraniu ledwo go dotykał. Jest to już mocne naciąganie tematu. Przez ilość nagonki na niego od nauczycieli, jak i kolegów ze szkoły, widać, że on sam nie trzyma się dobrze i ma spore problemy natury psychicznej. Oby David się nie poddawał i po zakończeniu szkoły nadal tworzył content na swoim kanale. Problem ma również Blowek, który to wylądował swoim Mercedesem w rowie. Jednak co ważne, wydarzenie to miało miejsce w listopadzie. Dlaczego to zdjęcie pojawiło się dopiero teraz? Na to wytłumaczenie ma sam Blowek.
Kilka słów odnośnie fotki, którą właśnie wrzuciłem na Instagrama, ponieważ jestem tam ja, jest też mój samochód i jest rów. I to wszystko jest w rowie. Więc tak, to zdjęcie jest stare, ponieważ jest to zdjęcie z listopada. Wrzucam je dopiero dzisiaj, bo nie ukrywam, że to wydarzenie było dla mnie mocno traumatyczne. Ja musiałem sobie to też przejść, nie chciałem się tym chwalić, bo też uważałem, że nie ma czym. Teraz je wrzucam, bo nie ukrywam, że chciałbym mieć jakiś taki ślad po tym na Instagramie, na przykład kiedyś móc wrócić i sobie przypomnieć, że coś takiego było w moim życiu. Natomiast no, nikomu się nic nie stało, mi się nic nie stało, z samochodem też tak naprawdę <laughs> nic się nie stało, to wyglądało tak, jakbym sobie zaparkował w rowie, natomiast no, było to doświadczenie dość dla mnie traumatyczne, nigdy nic takiego no, poślizgu nie doświadczyłem. No i nie życzę nikomu, żebyście coś takiego doświadczyli, bo, bo jest to taki moment, w którym nie wiecie, co robić i już tak po prostu leci samochód do rowu.
Tak jak możemy usłyszeć, było to dla niego traumatyczne przeżycie. Jednak coś tutaj się nie zgadza, gdyż jak sami komentujący zauważyli, jeśli mamy jakieś traumatyczne przeżycie, to raczej chcemy o nim jak najszybciej zapomnieć, aniżeli wstawiać to zdjęcie, aby pamiętać o tej sytuacji. Bardzo dziwne zachowanie ze strony Blowka, ale najważniejsze, że nikomu nic się nie stało.